Cześć, witajcie, z tej strony Kamilos i witam was bardzo serdecznie w osiemdziesiątym ósmym odcinku z G T A pięć Legendy i Teorie. A w dzisiejszym filmie sprawdzimy teorię o tym, czy aktor, którego mamy ogłuszyć w misji Rola Życia, jest tak naprawdę nieśmiertelny. Więc bez zbędnego przedłużania zapraszam was do oglądania. Ej, ej, zanim przejdziemy do sprawdzania tej teorii, to chciałbym, żebyś poświęcił bądź poświęciła kilka sekund na zostawienie łapki w górę pod tym filmem i jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, a podobają wam się moje filmy, to oczywiście możecie zasubskrybować, ponieważ jest to ogromna motywacja dla mnie, a także mega pomaga to w rozwoju kanału. A teraz szybko przechodzimy do sprawdzania teorii. Jesteśmy już w misji Rola Życia i aktualnie znajdujemy się przed studiem filmowym, a Franklin dzwoni teraz do Molly, żeby dowiedzieć się więcej o celu misji, którym to jest kradzież samochodu z planu filmowego.
All right, go over the wall and find the car on the lot.
Jednak tym razem naszym głównym celem misji jest sprawdzenie teorii o tym, czy aktor, którego mamy ogłuszyć i zabrać jego ubrania, jest tak naprawdę nieśmiertelny.
Only the principal actors and stunt people are authorized to go near it, so you could get in wardrobe and play the part or try something else.
Oczywiście spróbujemy go zabić różnymi sposobami i zobaczymy, czy będziemy mogli go w ogóle zabić, czy jednak on będzie się pojawiał za każdym razem.
When you're out of there and clear of studio security, call me.
Jednak na początku pokażę wam, jak to powinno wyglądać normalnie, jak po prostu go znokautujemy. Dlatego wejdźmy teraz do środka. Oczywiście ta furtka jest zamknięta, więc musimy znaleźć inny sposób, na przykład przeskoczyć przez płot. Nie stanowi to żadnego problemu i jesteśmy właśnie na terenie studia. Jednak zanim przejdziemy do głównej teorii, to chcę wam pokazać pewną ciekawostkę. Zobaczcie, że jest tutaj kręcony inny film. No w sumie logiczne, jesteśmy w studiu filmowym, ale oczywiście osoby, które grały fabułę, wiedzą, że jest to Meltdown i ten film jest związany bardzo mocno z fabułą, a także z Michaelem, ponieważ Michael jest zaangażowany w jego tworzenie. Więc jeżeli będziecie mieli jakieś legendy bądź teorie związane właśnie z tym filmem, to możecie pisać w komentarzach, ale także piszcie różne inne legendy bądź teorie. Jeżeli będą one nawet ekstremalne, to oczywiście je sprawdzę, tylko muszą być one jak najbardziej sensowne, bo jeżeli nie będą, to po co mam je sprawdzać? Ale wracamy teraz do naszej głównej teorii i idziemy teraz po aktora, który oczywiście jest zaznaczony na naszej mapie, więc nie będzie żadnego problemu z lokalizowaniem go. Więc idziemy teraz na spokojnie, żadnych ochroniarzy tutaj nie ma, więc nie będzie żadnego problemu, żeby później go zabić na przykład z pistoletu i sprawdzić, czy się pojawi i będzie nieśmiertelny. Już słychać, jak on rozmawia ze swoją asystentką prawdopodobnie, bądź z jakąś kobietą. Okej. Już go nawet widać. Możesz ogłuszyć aktora, żeby zabrać mu ciuchy. Taki mamy właśnie cel w tej misji. Ale dobra, teraz chodźmy powoli, skradając się. Nie no, tutaj żadnych ochroniarzy nie ma, więc jak go zabiję pistoletem z tłumikiem później, to bez problemu. Ale teraz go znokautujmy. Świetnie, ogłuszony i możemy go zaciągnąć na spokojnie do przyczepy.
Franklinowi szybko poszło, ogłuszył właśnie aktora, zabrał jego ubrania i wygląda naprawdę dobrze w tym właśnie garniturze. Dobra, chodź tu, Franklin. Wróćmy jeszcze z powrotem. No ten smoking naprawdę dobrze na tobie wygląda. Bo chciałem sprawdzić, czy on rzeczywiście leży w tej przyczepie, bo jak wychodził Franklin, to on był i zobaczcie, że cały czas jest w tej przyczepie. Zobaczmy, czy jest on ogłuszony, czy w ogóle żyje. Ej, zobaczcie, on ma otwarte oczy i normalnie oddycha. Tak jakby po prostu leżał. I co, mogę coś powiedzieć? Franklin może coś z nim zrobić? Nie no, on leży. Nic z nim nie można zrobić. Okej, ciekawe. Mogę go zaznaczyć na map editorze? Nie no, nie możemy go ruszyć. On po prostu tutaj leży i czeka na, na to, jak zabierzemy samochód i potem wyskoczy z tej przyczepy. No ale dobra, idziemy teraz na plan filmowy. Możemy trochę przebiec, bo tutaj ochroniarzy żadnych nie ma. Ale dobra, tutaj są jakieś odgłosy słychać z otaczających nas planów filmowych.
Get on set.
Nie no, na spokojnie idziemy.
Hell is Brandon?
Okej, poszukują Brandona. Nie ma Brandona, jest Franklin Clinton.
Someone's got to find it.
Jest lepszy niż Brandon.
Where is my movie star?
Brandon jeszcze żyje.
Where is my movie star?
Dobra, tutaj widzę, że się niecierpliwią.
What is the point of building all these sets? We got to put Brandon's head on the guy's body in post. At least give him a mask or makeup or something.
Okej. Wyzywają właśnie Franklina. Ale dobra, my już stąd zjeżdżamy. Zabieramy samochód z drogi. Z drogi! Strzelają już do nas. Zobaczcie, jest Brandon. Właśnie wyszedł z przyczepy. Jest trochę ogłuszony, ale jak widzieliście, mogliśmy go zabić na spokojnie i sprawdzimy za chwilę, czy jak na przykład go dźgniemy nożem, to wyskoczy tak samo z przyczepy, czy jednak po prostu będzie nieżywy leżał w przyczepie. Jesteśmy już z powrotem, oczywiście wszystko pomijamy. Jest to nasza pierwsza próba i zaczniemy od czegoś mocnego, a dokładniej zaczniemy od siekiery i zobaczymy, co się stanie, jak zaskoczymy właśnie aktora z siekierą i po prostu wbijemy mu ją w głowę. Czy przeżyje, czy jednak po prostu umrze i nie będzie pojawiał się dalej. Dobra, Franklin, te drzwi są zamknięte, przeskakujemy. Oczywiście nie pierwszy i nie ostatni raz w tym odcinku. Tutaj nie ma żadnych ochroniarzy, więc możemy na spokojnie przebiec ten kawałek, ale jednak musimy uważać, ponieważ nie chcemy wzbudzać ich uwagi, żeby się nami zainteresowali. Tutaj jest ochroniarz, więc musimy uważać. Także musimy poczekać, jak Brandon skończy rozmawiać z Tiną. Dobra, Tina, idź sobie, a my możemy na spokojnie podejść do Brandona. Za chwilę będziemy się skradali, tylko muszę się naszykować. Dobra, widzę, że siekiera nam się zresetowała po wejściu. Dlatego ją sobie naszykujmy, mamy już, więc teraz możemy się podkraść do Brandona. On jest odwrócony, więc na spokojnie możemy go zaskoczyć. No i zobaczcie, dostał siekierą w głowę i mam nadzieję, że tego nie przeżył. Będę mógł na spokojnie obalić teorię o nieśmiertelnym aktorze.
Jednak nie miał żadnego śladu na głowie, żadnej rany, a wbiła mu się ta siekiera. Zresztą widzieliście. Okej, Franklin się przebrał. Jeszcze jestem ciekaw, czy jak wlecimy do przyczepy, będzie miał otwarte oczy. Jak przedtem, czy będzie miał zamknięte, jakby nie żył. No zobaczcie, ma cały czas otwarte oczy, tak jakby żył i miał po prostu za chwilę wyskoczyć z przyczepy. Normalnie oddycha, ma otwarte oczy, a żadnego śladu tutaj nie ma na głowie. Tak jakby nie dostał w ogóle siekierą.
You need to get on set.
Jakby po prostu był znokautowany, ale dobra, lecimy teraz po samochód i zobaczymy, czy wyskoczy za chwilę z przyczepy.
Where the hell is Brandon? Jesus! Are you gonna find him? Someone's gotta find him! Anyone know who this guy is?
Jesteśmy przy samochodzie, kradniemy go i jedziemy.
You some guys.
Zobaczymy, czy Brandon wyskoczy ze swojej przyczepy.
Shooters didn't say sorry.
I zobaczcie, jest Brandon, normalnie żyje. No teraz już nie żyje, ale dostał siekierą i przeżył to. Kolejna próba przed nami i jestem ciekaw, jak tym razem zareaguje nasz aktor. I użyjemy teraz maczety. Z siekierą poradził sobie łatwo i cały czas teoria o tym, że jest on nieśmiertelny, jest potwierdzona, ale zobaczymy, czy jednak będzie tak do końca. Oczywiście musimy uważać na ochronę, bo jak nas wykryją, to oczywiście misja zakończy się niepowodzeniem. On tutaj sobie jeszcze rozmawia, a właściwie skończył rozmawiać, więc możemy już podejść do naszego miejsca, w którym to wyciągamy broń. Dobra, on tam sobie ćwiczy, a my znajdźmy maczetę. Siekiera sobie nie poradziła, ale już mamy maczetę i zobaczmy, jak sobie poradzi z maczetą. Czy przeżyje, czy jednak nie. Dlatego podchodzimy i lecimy z nim. No dostał w plecy! Tego nie mógł przeżyć. To było uderzenie niczym Jason z piątku trzynastego. Nie mógł tego przeżyć. Ale nie ma żadnego śladu. Jak widzicie, marynarka jest cała. Nie wiem, czy jest sens wlatywać jeszcze raz do przyczepy. Możemy sprawdzić po raz ostatni, czy ma zamknięte oczy, czy cały czas są otwarte. Więc sprawdźmy to. Potem najwyżej nie będziemy sprawdzali. Ok. Oczy są otwarte, mruga, żyje, nie ma żadnego śladu. Nie ma niczego po ciosie, który dostał z maczety. No ale dobra. Za chwilę przekonamy się, czy wyjdzie z przyczepy, czy jednak nie.
You need to get on set. Where the hell is Brandon?
Jeżeli nie wyjdzie, to użyjemy jeszcze broni palnej.
Jesus! Are you gonna find him? Someone's gotta find him!
Jeżeli wyjdzie, to sprawdzimy jeszcze
What is the point of building all these sets? We gotta put Brandon's head on the guy's body in post.
nożem. Okej, zabieramy samochód. Oczywiście oni narzekają, ale kradniemy po raz kolejny samochód.
I thought I had the final rule on all stuff Shooters didn't say
Wyjeżdżamy. I czy tym razem pojawi się nasz aktor? I zobaczcie, nie pojawił się. Okej, jest w przyczepie, sprawdźmy to na szybko. Okej, zniknął, zobaczcie, nie ma go w przyczepie. Dwie próby już za nami i jak na razie jest jeden do jednego. Przed chwilą powiedziałem, że nie będę używał noża, ale szczerze powiedziawszy po ataku maczetą myślę, że nóż będzie mniej ranił i zobaczymy, czy przeżyje nasz aktor właśnie cios nożem, czy jednak nie, dlatego oczywiście się przygotowujemy.
I możemy teraz podejść do niego. Potem sprawdzimy bronią palną. W ogóle jestem ciekaw, czy będziemy mogli go zabić za pomocą broni palnej, czy jednak będzie to niemożliwe przez ochronę. Oczywiście Franklin robi to co zawsze, przebiera się za niego, nie musimy tego oglądać, dlatego pominąłem. I teraz lecimy szybko po samochód i zobaczymy, czy wyjdzie, czy jednak nie wyjdzie.
You need to get
Już nie wstanie.
Someone's gotta find him.
Nie no, Brandona nie ma i zobaczymy, czy jednak wyjdzie ze swojej przyczepy, czy nie wyjdzie. Oczywiście tego ochroniarza potrącamy kolejny raz i zobaczcie, znowu nie ma Brandona. Czy będzie w przyczepie? Ale tym razem jest w przyczepie. To jest ciekawe. Jak dostał maczetą, nie było go w przyczepie, ale jak dostał nożem, to jednak jest w przyczepie. No to ostatnia próba będzie właśnie przy użyciu broni palnej i zobaczymy, czy w ogóle będziemy mogli tej broni palnej użyć. Po raz ostatni idziemy po naszego aktorzynę i jak widzieliście, dwie próby i udało nam się go pozbyć. I zobaczymy, jak to będzie wyglądało za pomocą pistoletu. Oczywiście jestem już przygotowany. W ogóle, czy będę mógł go wyciągnąć? Nikt nie zauważy. To jest ciekawe. No dobra, mamy już pistolet przygotowany. Jest nasz aktorzyna, dlatego się go pozbądźmy. Okej, zginął. Łatwo poszło i co? Teraz go normalnie wciąga. Czy coś jest innego? Jakaś ukryta cutscenka? Coś? Nie no, nic się nie zgliczowało. Wszystko jest normalnie. Zobaczmy, czy będzie miał w ogóle jakąś ranę postrzałową. No bo zobaczcie, że krew jest. No to sprawdźmy, czy będzie rana. Czy w ogóle coś się zmieniło w nim? Nie no, no cały czas leży tak samo. Okej, ale podsumujmy sobie wyjazdem, oczywiście kradzionym samochodem. Zobaczmy, czy się pojawi. Jakby teraz się pojawił, to by było naprawdę zabawne i przedziwne. Ale zobaczmy, czy nasz aktorzyna żyje jeszcze, czy jednak nie żyje. No dostał kulkę w łeb, więc raczej nie powinien żyć. Ale nie, no, no nie żyje. No jest to ostatecznie potwierdzone, że nie jest nieśmiertelny i tym razem leży w przyczepie. No cóż, sprawdziliśmy kilka prób, sprawdziliśmy kilka możliwości, najwidoczniej nie wszystkie bronie go zabijają, chociaż aż dziwne, że dostał siekierą i przeżył to. No ale mi ostatecznie nie pozostaje nic, jak powiedzieć, że ta teoria jest po prostu obalona. Jeżeli dotrwaliście do samego końca, to w komentarzach napiszcie hashtag zero zero siedem, a ja wtedy wam przypnę serduszko. I oczywiście, jeżeli ten film wam się podobał, to nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, to możecie zasubskrybować. Również zapraszam was do filmów o podobnej tematyce, a póki co to by było na tyle. Na razie i cześć!